Cześć, witam Cię w kolejnym filmie na moim kanale. W tym materiale powiem Ci, jak wyrzeźbić swój brzuch, żeby mieć sześciopak i pokażę Ci to na przykładzie praktycznej pracy z moim klientem Grzegorzem, który właśnie w zaledwie 86 dni, w niecałe 3 miesiące osiągnął takie efekty. Serdecznie zapraszam Cię do oglądania i na wstępie będę Ci bardzo wdzięczny za zostawienie łapki w górę pod tym filmem oraz zasubskrybowania mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Zapraszam. Jeżeli obecnie nie jesteś zadowolony z wyglądu swojego brzucha, to znaczy nie jest on wyrzeźbiony, nie masz tam sześciopaka, to dzieje się to z dwóch powodów. Pierwszym powodem jest zbyt wysoki poziom tkanki tłuszczowej, który przykrywa Twoje mięśnie, przez co one nie są widoczne. Natomiast drugi powód to jest nieodpowiednie rozwinięcie mięśni brzucha, czyli są one po prostu za małe, żeby były widoczne. Jeżeli Twoje mięśnie brzucha nie są odpowiednio rozwinięte, to musisz w pierwszej kolejności zająć się ich treningiem. Jeżeli to Cię interesuje, to zapraszam Cię do tego filmu, jak trenować mięśnie brzucha, z którego dowiesz się właśnie, jak to poprawnie właściwie robić. Natomiast jeżeli chcesz ten brzuch wyrzeźbić, bo Twoje mięśnie brzucha są już odpowiednio rozwinięte, to zapraszam Cię do dalszej części materiału. Żeby wyrzeźbić swój brzuch, musimy przeprowadzić proces redukcji tkanki tłuszczowej. Proces ten polega na uszczupleniu poziomu tkanki tłuszczowej w naszym organizmie przy jednoczesnym budowaniu masy mięśniowej lub utrzymywaniu rozmiaru naszych mięśni, jeżeli nie mamy możliwości ich budowania. Czynnikiem, który powoduje spadek, redukcję tkanki tłuszczowej, jest oczywiście deficyt kaloryczny. Tylko i wyłącznie deficyt kaloryczny umożliwia zajście trzech procesów, które warunkują spalanie tkanki tłuszczowej, czyli lipolizy, transportu oraz beta-oksydacji. Więc jeżeli mamy deficyt kaloryczny, czyli spożywamy mniej kalorii niż wynosi nasze zapotrzebowanie energetyczne, no to wtedy możemy być pewni, że utracimy tkankę tłuszczową. Natomiast żeby budować mięśnie lub żeby utrzymać rozmiar mięśni, to musimy nasze mięśnie trenować. Do tego przyda się oczywiście odpowiedni, skuteczny plan treningowy oraz odpowiednie wykonywanie tego planu treningowego w praktyce. Grzegorz podjął ze mną współpracę 3 miesiące temu i tak wtedy wyglądał. Tutaj macie jego zdjęcia oraz pomiary przy rozpoczęciu współpracy. Jego celem była redukcja tkanki tłuszczowej. Ode mnie oczekiwał profesjonalnego podejścia do klienta, profesjonalnego, indywidualnego, skutecznego przede wszystkim planu treningowego, a także raportów, podczas których będę mu udzielał wskazówek odnośnie tego, co ma robić dalej. Na przykład, czy ma zwiększyć kalorykę, zmniejszyć kalorykę, zwiększyć aktywność fizyczną, zmniejszyć aktywność fizyczną i tak dalej. Czyli po prostu, żebym go doprowadził do jego celu sylwetkowego.
Po dokładnie 86 dniach współpracy mamy takie efekty, czyli jest około 8 kg mniej na wadze, 10 cm mniej w pasie oraz 9 cm mniej w talii, a efekty wizualne są po prostu świetne. Tutaj macie jeszcze opinię Grzegorza, którą mi wystawił zaledwie po miesiącu naszej współpracy. Już wtedy był zadowolony, no i kolejne 2 miesiące to było tylko dalsze pracowanie nad jego efektami. Na początku współpracy, mimo iż celem Grzegorza była redukcja, to jego plan treningowy był ukierunkowany nadal na budowanie masy mięśniowej, ponieważ w pierwszym etapie redukcji my nie tracimy od razu możliwości do zajścia hipertrofii, tylko ta możliwość spada później. Wtedy, gdy ten deficyt kaloryczny się pogłębia, regeneracja jest coraz gorsza, no i treningi stają się coraz bardziej obciążające. Dopiero wtedy po konsultacji z Grzegorzem wprowadziłem mu najpierw deload, co okazało się świetnym pomysłem, a następnie wprowadziłem zmiany do planu treningowego w postaci mniejszej objętości oraz mniej złożonych ćwiczeń. I taki plan treningowy został z Grzegorzem już do końca redukcji. Jak widzicie, jest po prostu świetny. Moje plany treningowe zawierają wszystkie niezbędne parametry treningu sylwetkowego, no i wyglądają mniej więcej tak. Tu jest część planu treningowego od Grzegorza. Natomiast jeżeli chodzi o plan żywieniowy, o dietę moich klientów, to mogą oni jeść dosłownie tak jak chcą, mogą jeść to, na co mają ochotę, ale muszą zachować pewne zasady. Mianowicie 80% kalorii z ich diety musi pochodzić z produktów pełnowartościowych, nieprzetworzonych oraz zdrowych, a pozostałe 20% kalorii z diety mogą pochodzić z produktów takie, na które oni mają ochotę, ale te produkty niekoniecznie są zdrowe. Następnie staram się, żeby spożywali między 400 a 800 gramów warzyw i owoców każdego dnia, a następnie, żeby ilość kalorii oraz ilość makroskładników zgadzała im się z tym, co ja im rozpiszę, żeby osiągnęli swoje cele sylwetkowe. Elastyczne podejście do żywienia, jak widzicie, pozwala nam osiągać świetne efekty sylwetkowe. Jeżeli chodzi o raporty, no to podczas raportów treningowych skupiliśmy się na tym, żeby u Grzegorza ogarnąć technikę ćwiczeń oraz parametr MSP, czy on rzeczywiście trenuje blisko upadku mięśniowego. Jeżeli chodzi o technikę, to tutaj było naprawdę świetnie, natomiast MSP niestety nie występowało. Także w pierwszym miesiącu skupiliśmy się na tym, żeby to ogarnąć i co ciekawe, już miesiąc wystarczył, żeby zrobić to doskonale, no bo już po pierwszym miesiącu współpracy we wszystkich ćwiczeniach, które Grzegorz miał w planie treningowym, występowała odpowiednia ilość mimowolnie spowolnionych powtórzeń, a ja byłem pewny, że Grzegorz trenuje skutecznie oraz efektywnie, no i że będzie miał z tego powodu niesamowite efekty.
Jeżeli chodzi o raporty takie bardziej żywieniowe, to jeżeli waga Grzegorza w ciągu tygodnia nie spadała w tempie między 0,5% a 1% masy ciała w skali tygodnia, to wtedy podejmowaliśmy decyzję, żeby zwiększyć deficyt kaloryczny poprzez większą aktywność fizyczną albo zmniejszenie ilości kalorii. Natomiast jeżeli waga spadała w podanym tempie, no to wtedy oczywiście nic nie zmienialiśmy i to nas doprowadziło do takiego celu sylwetkowego. Jeżeli chciałbyś ze mną podjąć współpracę, to napisz do mnie wiadomość prywatną, najlepiej na Instagramie bądź na Facebooku. Wtedy Ci przedstawię, jak wygląda współpraca ze mną. A jeżeli chcesz sam przeprowadzić redukcję tkanki tłuszczowej, to mam w tym temacie napisany e-book, który doprowadzi Cię do tego celu od A do Z. Także jeżeli jesteś czymś zainteresowany, no to napisz do mnie wiadomość. W tym filmie to już wszystko. Mam nadzieję, że bardzo mocno Ci się on podobał, że zdobyłeś tutaj mnóstwo wiedzy. Doceń przemianę Grzegorza, udostępniając ten film. No i będę Ci bardzo wdzięczny za zostawienie jakiegokolwiek komentarza. Do zobaczenia w kolejnym filmie.